Hej, witajcie, tutaj Dersit. I jedyne, co musicie zrobić, by wygrać Drip bądź Pixela, to zostawić łapkę w górę, zostawić suba na moim kanale oraz napisać komentarz ze swoim nickiem. Życzę wam powodzenia! Hej, witajcie w nowym odcinku i ogólnie tak na początek to nie patrzcie na tego looka. On miał być ładny, ale wiecie, wyszło jak zawsze. I ogólnie też Kamburcia nagrała taki filmik, ale mam jej pełną zgodę na nagranie tego, więc nie bijcie mnie, proszę. I znajdujemy się ogólnie na moim bardzo starym, pierwszym w sumie koncie na MSP, które zostało zablokowane na zawsze. Dziękuję moderatorzy. I w ogóle ono ma taką pomarańczową skórę. Okej, i tutaj mamy pierwszego artbooka. Aha, no tak, przecież po zablokowaniu mi tego konta usunęli wszystkie zdjęcia, więc na tym artbooku też nie będzie zdjęcia. W ogóle nie wiem, po co wstawiałem artbooka ze zdjęciem, takim na cały ekran, no ale okej. Kolejny artbook to jest spróbuj przeczytać. Sam nie wiem, co to jest. Aha, to jest udanego Sylwestra, pozdrawiam i to polega na, ale fajny dość nawet. Polega na tym, że jak oni ruszają tymi skrzydłami, to widać, co tutaj pisze. Dobra, wiecie co? Chyba przejdziemy do tych najstarszych, bardziej przypałowych artbooków. O, ten artbook prezentuje się ciekawie, nie wchodź. Modelki nie zdążyły na pokaz mody. Co 5 lajków love it. Drzwi będą się coraz bardziej otwierać, chyba mi chodziło o coraz. A potem się otworzyli, a jak już weszłeś, to nie wyjdziesz, dopóki nie naciśniesz love it. <laughs> Co? Okej, to było w roku 2012, tam 13, nie wiem, ale dawno w każdym razie. I w ogóle patrzę na te looki tak ze starego MSP, jak ja, nie wiem, czy to ja je ubierałem, czy one się tak ubierały, ale jak na to patrzę, to zgaduję, że to ja je ubierałem. O, kim jesteś w szkole? To wydaje się ciekawe. Kim jesteś w szkole? Loser, loserka, wyłącz się. Loser, loserka, model, modelka, kujonka, kujon, czy gimnastyk, gimnastyczka. Okej, ten artbook nie jest jakiś taki super przypałowy. Zobaczmy. <laughs> Boże, są dwa komentarze i to oba są z mojego konta, z moich kont. To jest moje damskie, bardzo stare konta, to jest to, co miało tego artbooka i ja loser, tak napisałem, nie? A tak naprawdę prawda była taka, że w podstawówce, nie wiem, ja się wszystkiego bałem i w ogóle na pewno nie byłem loser, loserka. O, jutro znowu pomidoro. Jezu, to będzie ciekawe na pewno. Aha, to do tej piosenki takiej, co kiedyś była taka popularna, że jutro znowu będzie pomidorowa, to była chyba parodia piosenki Sarsy jakiejś.
I postanowiłem, że sobie zrobię takiego bardzo fajnego artbooka. Damaszlowka po prostu, świetny. O Boże, tutaj był mój pierwszy kanał na YouTube, jaki założyłem, nagrywałem na nim MovieStarPlanet. To był 2014 lub 2015 rok. I nazywałem się Derset wtedy na YouTubie zamiast Dersit, taka ciekawostka. Chyba wbiłem 100 subów i skończyłem z kanałem. A potem założyłem nowy i wbiłem już z 10 tysięcy, a teraz mam ten i mam 27 tysięcy, wow. Często tak mówisz, co to jest? Nie mam zadania domowego. Nie, supi, ale... No, ale bardziej pracy domowej. Like jak tak chociaż raz, no tak, oczywiście wymuszanie lajków musi być, bo jakże inaczej. O, to jest ła, aha. Potwór, a i w ogóle tła ogólnie na tych artbookach nie ma, ponieważ te tła były ze starego MSP i już ich nie ma na MSP. I właśnie MovieStarPlanet te starsze tła, które były jakieś nieodpowiednie, usuwają z takich starszych artbooków. Też widzicie, tutaj jest taki jakby stary wygląd tego artbooka, po prostu był dawno robiony. O, tu jeszcze mam jakiś artbook ciekawy, nazywa się Wpadka. Aha, dobra, tu chodzi o to, że jej ta sukienka tak spadła i w ogóle postanowiłem, że zamiast jakiejś strzałki to postanowiłem to zrobić taką literę O i to tak pokazać. Okej, ciekawie, ciekawie. To w ogóle chyba jest konto mojej siostry. Nie mogę kliknąć w nią, nie wiem czemu, ale to chyba konto mojej siostry. Natalka ohydnie wyglądałaś, przepraszam. Dobra, to jest mój najstarszy artbook i pewnie tam nic nie będzie, albo będzie... Aha, nic się nie stało. Ale Hamiura, kto to nas pobił? Beatriczka, bardzo nie pozdrawiam, chociaż pewnie wchodziłaś ostatnio na konto z 8 lat temu, ale to nieważne, ale w każdym razie pobiłaś nas, więc cię nie pozdrawiam. O, a co to jest biedne jajko? Wielkanoc, nasze biedne jajko się wywróciło, co 10 love it będzie coraz bardziej się podnosić. W ogóle wtedy już miałem jakąś taką lepszą trochę ortografię, to chyba był 2014 już. I wtedy już możecie zauważyć, że nie robiłem takich błędów ortograficznych strasznych. Pomocy! Lola nie może tu już dłużej siedzieć. Pomocy! Zablokowały mi się drzwi od domu. Co 5 love i drzwi się będą się coraz bardziej rozwalają. Proszę, please. Aha, czyli że... Dobra, dam lajka. Lola, wszyscy dają tutaj lajki dla Loli, by mogła w końcu wyjść z tego pokoju, bo siedzi tutaj już chyba z 6 lub 5 lat. A najlepsze jest to, że ja już nigdy nie wypuszczę z tego pokoju, bo mi to konto na zawsze zbanowali. Au. O, jeszcze pomocy mój zwierzak, to pewnie też będzie jakieś wymuszanie. Pomocy, mój zwierzak nie ma przyjaciół. Aha, nie, to akurat nie jest wymuszanie, po prostu to jest w ogóle zwierzak z gazetki, pierwszej gazetki MovieStarPlanet, jaka była w ogóle, jaką wydali i pewnie by był bardzo cenny, jakby mi nie zablokowali tego konta. I dobra, ja już kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał i jeśli tak, to zostawcie łapki w górę i cześć!